Cześć! Muszę się podzielić z Tobą nowym growym odkryciem. Zanim powiesz, że nie masz czasu, bo masz za dużo gier, poczekaj. Ten tytuł jest praktycznie samoobsługowy. Jeśli lubisz lofi, pikselową grafikę, czy pracujesz dużo przy komputerze, to myślę, że Ci się spodoba. To gra, w której tworzysz swoją własną pralnię z pandami. Jest to cozy idler, czyli progresujesz nawet jak jesteś z dala od komputera. Gameplay jest bardzo prosty. Pieniądze same się zbierają, a ty wydajesz je na rozbudowę, nowy sprzęt czy ozdoby. I tyle. Żadnej filozofii. Dla mnie sprawdza się idealnie, gdy muszę zająć się rysowaniem zamówień czy innymi pracami przy komputerze. Do tego dźwięki pralek, suszarek i deszczu. No, miodzio. Ale jest coś jeszcze. Grę można połączyć z Twitchem, więc jeśli streamujesz, twoi widzowie mogą wcielać się w pandy i korzystać z komend. No i oczywiście pracować na twoją pralnię. U mnie sprawdziło się niesamowicie do pogaduch, od których zawsze zaczynam streama, ale wydaje mi się też super rozwiązaniem na nocne streamy przedłużane, czy rysowanie pracy z NDA, kiedy chcesz posiedzieć z czatkiem, ale nie możesz im pokazać, co robisz. Koniecznie, koniecznie chciałam Wam pokazać, bo tak strasznie mi się podoba i nie mogę się od tego oderwać. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zachęcam do sprawdzenia.